Siema widzu, witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale, ponownie z CSGO Skinsa. Zwycięzca poprzedniego giveawaya. Gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie. Otwórzmy sobie Beast Case'a, zobaczymy, co dzisiaj wam poleci. Aberracja chromatyczna, AWP. Jeżeli chcecie wygrać tą AWP, to koniecznie oglądajcie odcinek do końca, tam znajdziecie hasło konkursowe. Oczywiście od razu sobie go odbieramy. Przypomnę wam oczywiście o trwającym konkursie na rozdanie prezentów. Jedyne, co trzeba zrobić, to wpłacić z kodem ZUNAYA, który daje wam 10% stałego bonusu do wpłat oraz 2,10 na start. Jak zwykle bot jest ekspresowy z tymi wypłatami, także to jak najbardziej na plus. Na booście było tak 16 zł to bida, a zobaczmy w sumie, ile Jester. Nie no, możemy walnąć jeden Jester, tylko jeden Jester na start. Dupa, no nie weszło, trudno. Dobra, więc zostaje jednak ten boost, bo troszkę się przeliczyłam, kochani. Nic ciekawego na start. 40 zł, no spoko, ale to wiecie, 40 zł to mnie nie urządza. Tutaj, tak jak Jawbreaker, to szczęki mi nie rozwala. No, więc niestety nic tutaj fajnego. Ponownie. Nie podoba mi się to. W poprzednim odcinku lepiej te skrzynki chodziły od samego startu. O, i mamy Jawbreakera. Pytanie, ile on jest wart? 30 zł. Wow, mega fajerwerki. Wow. Cortex USP. Ale chyba jakiś lepszy float? Nie. No jak zwykle moje ukochane Well Worn. No lepszy Well Worn niż Battle Skirt, nie? To trzeba powiedzieć sobie jasno. Dobra, tu jest stypa. Idziemy stąd. Dyski to mnie nie obchodzą, to mnie nie obchodzi, to są jakieś lipne skrzynki. Skrzynka agentów. Otworzymy sobie agentów, kochani. Tego jeszcze nie było, tego jeszcze nie sprawdzaliśmy. Ulala. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, które dropy to są dobre, które nie. O! O! No i zajebiście. I mamy zajebistego agenta na start. Spoko, pogchamp. I ponownie. Ej. Mega. Wow, mega. A jest jakiś inny. Czemu tamten był droższy? Albo to jest jakieś inne. Aha. No dobra. Dobra, już tu przestaje się kręcić, więc ja się tutaj stąd wypisuję. Gloves case. Wchodzimy w potężny kaliber. Mocny kaliber to już jest, kurczę, kwota 1200 zł za dwie skrzynki. I zobaczmy, co nam to da. To wygląda fajnie, ale czy jest fajne cenowo? Nie. Niestety.
No i znowu. No i znowu chyba taki sam drop. To są te dwa najtańsze? Nie. Ale te wyglądają w ogóle jak takie rękawiczki do sprzątania. Brzydkie strasznie. W sensie może lepiej to wygląda na żywo, ale tak to jest nieciekawie. Nie, no jest straszna lipa na tych rękawiczkach. Ostatni raz. Te bym chciała mieć strasznie. O Boże, o te i te. Jezus, jakie one są ładne. No. No i nie wybłagałam sobie znowu to gówno. To się tylko do mycia kibli nadaje. Knife case. Dwa razy. Uhuhu. No tego, no, ten nóż mam już w ekwipunku. Ale nie pogardziłabym drugim. Naprawdę nie byłabym zła. Naprawdę może mi on dropnąć. Szczególnie przy tej cenie. Byłoby fajnie. Ale zaczynamy jak zwykle gównianie. Ech, no 500 na minus. Nie fajnie. O, dawaj tego kukri, dawaj kukri. Nie, no bo się zaraz wystrzelam z kasy, kochani. To tak nie może być. Dawaj jakiegoś na przykład karambita. Slaughter. O, 1600 zł. Fajnie, bo się zwróciło. To dobrze, ale to nie jest skin, który mnie satysfakcjonuje. Navaja Knife. Nic nie warty. Kto by się spodziewał po nawarzu. Ponownie ten scyzoryk do obierania ziemniaków, no. Z tych drogich skrzynek straszne gówno leci. Nie podoba mi się to. Zaraz, zaraz się wystrzela i będzie koniec tego openingu. To będzie koniec streama, widzowie, bo mi się niewygodnie siedzi. Aj. Boję się, że przepalę tu całą kasę, więc idziemy sobie na inne rękawiczki. Może tutaj będzie lepiej. Mam nadzieję, bo zaraz mi się skończą pieniądze. Gdzie są pieniądze za las? Ojeny, prawie były te wajsy. Ula la la la. Nie do... O Jezus, znowu przeleciały fajne, ale Cold Mint. Ej, one są chyba jakieś droższe, nie? 2500. No jest okej, jest okej. Nie ma tragedii. Third Commando Company. Nic nie warte. O, Marble Fade! Marble Fade! Nice! Nice! Well worn! No i znowu fajny skin na well worn i przez to nic nie warty. Niedobrze, widzowie. Supreme Knife Case. No, cena zwala z nóg. Cena zwala z nóg. Mam nadzieję, że drop nie zwali z nóg. Bardzo byłoby fajnie. Survival Knife.
Kurde no. O Boże, jakby to dropnęło, to kończę z YouTube'em, wyprowadzam się na Jamajkę, jaram szlugi z tubylcami i piję drineczki z palemką. Proszę, dawaj mi to. W sensie wiadomo, byłoby bardzo przykro was zostawić, widzowie, ale po prostu no jakbym to dropnęła, to wiecie, rzucam pracę, zakładam rodzinę po prostu, jem kokosy z drzewa i mam totalną esę, nie? Tak by właśnie było. Tylko to musi mi dać, no. Ostatnio mam całkiem sporego farta, w sensie wiadomo, przewalam strasznie, ale jak już da, to daje naprawdę kurczę fajnie. Więc jakby tu mi dało to, uuu, widzowie, to zunaya by przestała istnieć. Wyparowałaby. Więc może lepiej i dla was by było, żebym tego nie dropnęła. Pod tym względem pewnie tak. Autotronic Huntsman. Ile jesteś warty, kolego? O, to mi dropi już któryś raz z kolei. No ale nie narzekam, bo jest drogie, więc fajnie. Blue Steel Good Knife. To będzie chyba na minus. No, jest na minus tysiaka. Niedobrze. Ja chcę tu coś fajnego w końcu. Coś, co rzeczywiście będzie, można powiedzieć, wow! Huntsmanik i Blue Steel Paracord Knife. No i właśnie, no i właśnie. Stało się to, czego się obawiałam. Gdyby was spotkała taka sytuacja, widzowie, to pamiętajcie o kodzie zunaya, bo będziecie mieli 10% bonusu. I to jest też dobry moment, żeby powiedzieć wam o dzisiejszym haśle konkursowym na wygranie skinka, a mianowicie powiedzcie mi proszę, skąd pochodzicie, skąd pochodzi moja widownia. W sumie mnie to ciekawi, więc napiszcie koniecznie województwo i razem z lajkiem pod tym filmem oraz subskrypcją macie szansę na zgarnięcie skinka.